Ogromna radość, ja już nie mogłam się doczekać, kiedy będą mogły dzieci przyjść do przedszkola, jak i cała kadra. Więc się cieszę, że drugiego już listopada będziemy mogły dla dzieci otworzyć drzwi. Ze względu na to, że mamy dwie grupy integracyjne, więc mamy w tym roku sto piętnaście dzieci. Postarałam się o jak najlepiej wykwalifikowanych pracowników. Mamy też panią z logoterapią, która będzie prowadziła zajęcia. Mamy neurologopedę, mamy psychologa, pedagoga, panią z terapii integracji sensorycznej, bo to akurat mamy placówkę, która też prowadzi wczesne wspomaganie rozwoju, więc postaram się, żeby jak najlepsi byli pracownicy i nauczyciele. Mamy pięć sal dla każdej grupy. Mamy salę do integracji właśnie sensorycznej, gabinet pedagoga, psychologa i neurologopedy. W każdej sali mamy wyposażenie w tablicę interaktywną do zajęć, co uważam, że jest bardzo dobrym pomysłem, bo dzieci będą mogły samodzielnie próbować rysować, nawet puzzle układać. Sprzęt mamy, jeszcze, mamy bardzo dobry. Mamy całe wyposażenie tej sali integracji. Uważam, że to jest bardzo dobre, ponieważ no, dzieci będą mogły korzystać, każde dziecko, z różnych udogodnień dla nich. Bardzo ogromne, oświetlone duże i nie ukrywam, te świetliki powodują, że no, sala jest jeszcze bardziej nasłoneczniona i mniejsze zużycie energii elektrycznej. Mamy piękny, duży ogród, mamy trampolinę dla dzieci na ogrodzie, więc i mamy też tablicę do możliwości rysowania, tarasy bardzo duże, więc też chronią przed słońcem w sytuacji, gdyby padał deszcz. Mamy też podłoże, na którym dzieci mimo wszystko po deszczu mogły się bawić.
Dzisiaj bardzo wesoły i radosny moment, w szczególności dla najmłodszych mieszkańców Opola i regionu opolskiego. Przedszkole, nowe przedszkole powstałe na Malince. To jest również ogromna wygoda dla rodziców, dla mieszkańców tamtej części Opola, którzy mogą się cieszyć jednym z najnowocześniejszych tego typu placówek w regionie. Cieszę się, że jako samorząd województwa, jako Urząd Marszałkowski mogliśmy znaczącą kwotę przekazać na budowę właśnie takiego obiektu. Opole jest jednym z priorytetowych samorządów w działalności województwa opolskiego. Łącznie ze środków unijnych przekazaliśmy prawie trzysta dwadzieścia milionów złotych na rozwój Opola, między innymi właśnie dla rozwoju tego przedszkola, ale również wiele innych inwestycji, jak modernizacja szkół, ogrodu zoologicznego, centrum przesiadkowego, termomodernizacja obiektów i wiele, wiele innych czynników, które ułatwiają życie mieszkańcom Opola. Ogromnie się cieszę, że miasto inwestuje w tego typu placówki, bo z jednej strony należy modernizować i upiększać to, co już dzisiaj jest, ale miasto nam się rozrasta, pewne części obiektów się rozrastają, deweloperzy budują nowe osiedla, a infrastruktura przedszkolna, szpitalna, rozrywkowa musi za tym podążać. Więc jeszcze raz gratuluję wszystkim osobom, które w tym nowym obiekcie, personelowi, dzieciom i rodzicom, którzy będą w tym nowym obiekcie funkcjonowali, które będą sprawiały tyle, tyle radości i uśmiechu na twarzy najmłodszych.
Pieniądze zostały przekazane z środków oczywiście Regionalnego Programu Operacyjnego, czyli środków europejskich w wysokości ponad ośmiu milionów ośmiuset tysięcy złotych. Najważniejsze dla nas, że to był taki czas wspólnych dyskusji, kiedy um, dyskutowaliśmy w trakcie e, trudnych momentów związanych z pandemią, e, z panem marszałkiem Bułą, e, jakie przedsięwzięcia otwarte, skierowane dla młodych ludzi, dla dzieci powinny w województwie opolskim e, powstać. I między innymi ta idea się pojawiła tutaj ze strony e, miasta Opola. Pan marszałek Buła zaproponował, aby tego typu przedsięwzięcia zostały sfinansowane, bo środki otrzymaliśmy ze strony Komisji Europejskiej. Bardzo się cieszę, że po niecałych dwóch latach to przedsięwzięcie jest sfinansowane. Zarząd Województwa Opolskiego um, umowę podpisał, zaakceptował, a teraz już jest czas rozliczeń. To jest jeszcze chwila, moment i za chwilę te całe przedsięwzięcie będziemy mogli powiedzieć, że w pełni jest ze środków europejskich sfinansowane.